Witam w kolejnej części naszego kursu Nauka Handlu. Ja jestem Kryptowujek i dzisiaj opowiem Wam o strefach popytu oraz podaży. Przypominam, że jeżeli jeszcze nie macie konta na platformie Bybit, to zachęcam do skorzystania z linku w opisie lub w karcie w prawym górnym rogu odtwarzacza. Możecie również skorzystać z bonusu od depozytu. Strefy popytu oraz podaży mają trzy główne zadania. Pierwsze zadanie jest takie, aby pokazać nam, gdzie możemy otworzyć pozycję long lub short, w zależności od tego, jakie było zainteresowanie ze strony innych traderów na danych poziomach. Drugim zadaniem jest pokazanie nam, gdzie nie powinniśmy otwierać pozycji, to znaczy handlować między poziomami. Mamy czarno na białym, gdzie jest sufit, a gdzie podłoga. Trzecim zadaniem tej strefy jest wyznaczenie kanału, w którym cena może próbować się wybić górą lub dołem. To również może być pomysł do handlu. Przypominam, że lepiej stosować kilka wskaźników, które potwierdzą, że możemy otworzyć shorta w strefie podaży lub longa w strefie popytu. Teoretycznie moglibyśmy skorzystać tylko i wyłącznie z tej strategii bez innych wskaźników lub rysunków, jednak skuteczność będzie nieco gorsza. Dlaczego nazywamy to strefami popytu i podaży? Otóż po pierwsze, nazywamy to strefą, a nie poziomem, ponieważ cena może wejść w daną strefę i utrzymać się tam do momentu wypełnienia wszystkich zleceń. Więc może to być powyżej lub poniżej danego poziomu. Popyt i podaż to po prostu zainteresowanie ze strony kupujących i sprzedających. Można powiedzieć, że strefy tworzą się, kiedy następuje mocny ruch do góry lub w dół i inni zainteresowani nie zdążyli wypełnić swoich zleceń. Wtedy cena wraca do danej strefy, by wypełnić zlecenia i leci dalej. Cena może wrócić szybko lub bardzo powoli do danej strefy. Dlatego warto jest ją zaznaczyć i obserwować, a nawet ustawić alert, kiedy będzie blisko. Jak właściwie odnaleźć te strefy i jak je zaznaczyć? Dobra praktyka to wyznaczanie stref tak zwanych globalnych i lokalnych. Globalne to te z większego przedziału czasowego, czyli na przykład z wykresów jednodniowych lub czterogodzinowych. A lokalne to takie małe, na przykład z wykresów jednogodzinowych lub piętnastominutowych. Możemy je wtedy schować do innych folderów. Zacznijmy od tego, jak je właściwie zaznaczyć. Po pierwsze, dla przykładu szukamy górki, przy której była pewnego rodzaju konsolidacja. Wystarczy kilka świeczek. Następnie, jeśli był mocny zjazd, to możemy użyć kanału równoległego, aby wyznaczyć strefę podaży. Jeśli przytrzymamy klawisz Shift, to kanał będzie idealnie prosto. Po drugie, musimy zaznaczyć konsolidację od samego dołu do samej górki wraz z knotami. Teraz możemy w ustawieniach kanału odznaczyć środek, zmienić kolor na czerwony i przedłużyć prawą linię. Jeśli chcemy, możemy zapisać nasz szablon jako strefa podaży.
Teraz zróbmy to samo ze strefą popytu. Szukamy konsolidacji na dołku zaraz przed wybiciem się ceny do góry. Zaznaczamy kilka świeczek i zmieniamy kolor kanału na zielony. Możemy teraz zapisać szablon jako strefa popytu. Teraz możecie zobaczyć, że cena chętnie wraca do tego poziomu, aby się odbić. Ale pewnie zapytacie, skąd mamy wiedzieć, kiedy cena się odbije, a kiedy się przebije? No właśnie dlatego powinniśmy mieć kilka wskaźników, które pomogą nam to odczytać. Najważniejsze będą te wolumenowe, potwierdzające zainteresowanie lub jego brak. W tym przypadku przy odbiciu mamy kilka sygnałów mówiących nam, że szansa na odbicie jest całkiem spora. Na tym slajdzie widzimy pewną historię. Mamy wyznaczoną na dole strefę popytu, która jeszcze nie została dotknięta. To jest wykres jednogodzinowy Bitcoina. Nastąpił zjazd na sporym wolumenie i utworzyła się strefa podaży. W strefie popytu pojawiły się bycze rozbieżności i cena odbiła się prosto do strefy podaży. W tej strefie pojawiły się mocne niedźwiedzie rozbieżności. Dalej był zjazd na ogromnym wolumenie. A to może oznaczać, że strefa popytu może nie wytrzymać. Tak samo musimy być świadomi, że strefy prędzej czy później zostaną przebite, więc stop loss będzie naszym wybawcą. Strefy popytu oraz podaży będą dla nas dobrym miejscem do otwierania pozycji, ale również zamykania. Jeśli widzimy, że prawdopodobieństwo odbicia jest bardzo duże, to możemy zamknąć naszą pozycję i zgarnąć profit. Z drugiej strony, jeśli widzimy, że cena się przebije, to trzymamy pozycję aż do kolejnej strefy. Czasami strefy są tak rozległe cenowo, że nie będzie nam się opłacało wchodzić na początku strefy i ustawić stop loss na samym dole. W takim przypadku polecam w zależności od jej wielkości podzielić pozycję na dwie lub nawet trzy części. Wtedy możemy wejść na początku strefy, po środku i na końcu. Ma to swoje wady, ale zalet jest więcej. Po pierwsze, zawsze jakąś częścią możemy otworzyć pozycję. Po drugie, jeśli cena spadnie i kupimy niżej, to cena zakupu się uśredni niżej. Po trzecie, jeśli cena doleci do samego dołka, to mamy całkiem ładną pozycję. Rzadko się zdarza, że cena leci do zewnętrznej granicy, więc trzecia pozycja zazwyczaj nie jest wypełniona.
Często widzimy natychmiastową reakcję na strefy, szczególnie na mniejszych przedziałach czasowych. Jednak często się zdarza, że cena wraca dużo później do tej strefy, więc niech nas to nie zmyli. Powiedziałbym, że te natychmiastowe testy poziomu są naszą pierwszą szansą na otwarcie pozycji. Dodatkowym wskaźnikiem mogą być promienie poziome tam, gdzie cena utworzyła mocny poziom oporu lub wsparcia i znajduje się wewnątrz strefy. Tutaj widzicie przykład, gdzie trzy knoty zostawiły po sobie ślad. Utworzyły pewnego rodzaju poziom, który został dotknięty ponownie nieco później. Dzięki zaznaczeniu poziomu w takiej sytuacji widzimy czystą reakcję, która nastąpiła dużo później i może dodatkowo potwierdzać, że nastąpi odbicie. Nie będzie to idealny sygnał lub nawet czysty sygnał do otwarcia longa, jednak da nam to pewnego rodzaju potwierdzenie, że rynek chce się odbić i iść wyżej. Wróćmy jeszcze do oznaczania stref. Może to być trochę niejasne, jak je znaleźć, ale poćwiczmy trochę. Widzimy ruch bokiem i następnie zjazd. Widzimy maksymalny knot w dół i w górę w tym zasięgu. Więc to jest nasza strefa. Zaznaczamy kanał równoległy i widzimy dalszą reakcję. Dobrze jest zostawić sobie taką strefę na wykresie, gdyż jak to lubimy w handlu mówić, ona działa dopóki działa. Tak samo zaznaczanie stref w środku nie jest złym pomysłem, jednak pamiętajcie, że wtedy mają one mniejsze znaczenie niż te na zewnątrz. Podsumujmy dzisiejszą naukę ze strefami. Większe strefy mają większe znaczenie. Strefy w środku mogą być słabsze. Korzystamy z wielu wskaźników. Czekamy na zamknięcie świeczki. Ustawiamy stop lossy. W dużej strefie możemy podzielić pozycję. Strefy zaznaczamy w okresie konsolidacji przed zjazdem lub pompą. Dodatkowe promienie poziome mogą nam pomóc. Strefy dają nam sygnał do otwarcia, zamknięcia, a nawet trzymania pozycji. Nie powinniśmy handlować pomiędzy strefami. No i ćwiczenie dla Was. Odszukajcie strefy na różnych przedziałach czasowych i zobaczcie, jak cena się zachowuje w ich pobliżu. Wiele razy zobaczycie, jak cena respektuje dane strefy, ale też będziecie świadkami totalnego braku reakcji. Dlatego przypominam Wam tyle razy o kilku wskaźnikach i stop lossach. To już wszystko w tej lekcji. Mam nadzieję, że coś z niej wyniesiecie i ta wiedza przyda Wam się w Waszej karierze. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!